To Pryczek dostaje dziewięć złotych w gotówce. Dziękuję, zasz pan. Za zjedzenie trzech papryczek, no, papryczek chili.
No.
Jeżeli wytrzyma pięć minut bez łez, cały czas przegryzając i później połykając. Dobra, to uwaga. trzy, dwa, jeden, start.
Ty, bo od, odlatuje powoli.
<laughs> No ta dobra, za... zaczęło się. Dobra, i druga.
To lepsze jak dragi.
<laughs> O, o, o.
No, walcz, walcz. Na tym polega walka.
Trzecia.
Walczyć z samym sobą.
I teraz żujesz przez cztery minuty.
Dziewiąta trzydzieści dziewięć.
Czwarta.
czterdzieści cztery.
Skubaniec. A teraz musisz żuć przez pięć minut. Ej, no ogarnij się, bo nam nie starczy.
Weź, bo odlecisz.
On nie ma tyle pieniędzy.
Ej, ej. Ale potrzeby programu tego nie ten. No dobra. Teraz żujesz. Twardo, później przełkniesz. A jak mi żygniesz w pokoju, nie, to cię zatłukę. O, zaczyna się.
Walczy twardo.
Twardo, twardy jest. Słyszy pieniążki.
Teraz jest fajne, jak pójdzie do łazienki, to wymieni.
Ty, mam pomysł, mam przegryź. Przegryź, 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 prze, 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 przegryź na pół, na pół. Na pół! No to wciągnij to ze środka nosem.
Chyba, chyba... Chyba, chyba przegrywa.
Ty, czy, czy przegrasz z samym sobą? Jeszcze trzy minuty masz.
Jeszcze pięć minut ci zostało.
Jeszcze cztery minuty, Pryczek.
A to spokojnie, możesz przerzuć. Możesz wziąć jeszcze kilka, jak ci się nudzi.
Pamiętaj, ubikacja jest tam.
Przynieście wiadro wody.
Woda nic nie pomaga w tym sensie.
O to chodzi. Poza tym jak będzie przełykał...
Cały czas mnie piecze po tym, wiesz.
Dobra, on zaczyna się poddawać. Już nie mogę. Zrezał się. Gadką żartowaliśmy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Poza tym jak będzie przełykał, jak mu zostanie na gardle, czego, co mu życzę. Tak go...
Chyba łezki lecą, chyba łezki.
No, Pryczek, pokaż łezkę. Nie, nie płaczę, twardy.
Jeszcze się trzyma, jeszcze się trzyma.
Jeszcze. Ciekawe jak długo. O, o, o.
Połknij, połknij.
A D H D się odzywa. Może jeszcze jedną.
Ile było? Pięć?
No, daj się trzy minuty.
To wysoka dawka.
Ile jeszcze minut?
Spokojnie.
Spokojnie, o, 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 szczęka mu lata.
Otwórz, bo się pokaż, czy tam coś masz.
Właśnie, pokaż, pokaż, pokaż.
Ty, bo, ale przygotuj wiaderko czy coś.
Do kamery.
On nie może.
A? Fuj, krew ci leci. Krew.
O!
Ej!
Wymiękł.
Holy shit!
No.
Oh! Oh!